W dzisiejszym materiale pokażę Wam dwa fajne ćwiczenia akcesoryjne, które jeśli włączycie do swoich planów treningowych, to Wasza obręcz barkowa, a także dół ciała Wam za to bardzo mocno podziękuję. Yo, witam Was na kanale Athletic Development. Ja się nazywam Alex i jeszcze zanim wjedziemy w ten odcinek, szybkie ogłoszonko. Ostatnio miałem przyjemność gościć u Mateusza Sionkowskiego w fajnym podcaście, dlatego jeśli chcecie dowiedzieć się, jak trenują prawdziwe tygrysy, link do tego podcastu umieszczam w opisie. Moi drodzy widzowie, co musi się w naszym ciele zadziać, żeby ruch był bezpieczny, wykonany prawidłowo, żebyśmy mogli budować siłę w tym ruchu? Otóż jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie stabilizacja. Stabilizacja powinna być priorytetem dla każdego, kto trenuje sporty siłowe, gdyż to zapewnia nam bezpieczeństwo na treningu i pozwala wykonać ruch w prawidłowy sposób. Ja wiem, ja wiem, siła jest matką, ale siła bez stabilizacji jest gówno warta. I dzisiaj pokażę Wam dwa fajne ćwiczonka, jedno na stabilizację kończyny górnej, a drugie na stabilizację kończyny dolnej. Fajnie te ćwiczonka można wykorzystywać w supersetach, czyli na przykład robię swoje przysiady, serię przysiadów i zamiast zbijać bąki na Instagramie idę i wykonuję ćwiczenie stabilizacyjne na górę ciała. Później, jeśli mam w planach presy, to łączę to z ćwiczeniem stabilizacyjnym na dół ciała, który za chwilkę Wam pokażę. Zaczniemy od góry. Do wykonania pierwszego ćwiczenia będą Wam potrzebne koła gimnastyczne. Swoją drogą trening na tym sprzęcie jest naprawdę bardzo wymagający, jeśli chodzi o stabilizację kończyny górnej, dlatego też bardzo polecam w coś takiego się zaopatrzyć albo zacząć korzystać z tego na siłowni, na której się obecnie <laughs> znajdujecie. I teraz tak, Waszym zadaniem w tym ćwiczeniu będzie wskoczenie na kółka gimnastyczne i próba utrzymania tej pozycji przez jakiś tam czas. Możecie sobie na, na początku zacząć od dziesięciu sekund, później zwiększając ten czas do piętnastu, dwudziestu, a nawet czasem i minuty. Czyli popatrzcie, wskakujemy, ustawiamy obręcz w neutralną pozycję, czyli ręka w ten sposób i staramy się utrzymać tą pozycję, nie wywalając barków do przodu i nie podnosząc ich do uszu. Czyli taka neutralna pozycja, tak jakbyśmy se stoli, stali w ten sposób. Niektórzy z Was zauważą, że będziecie się telepać jak galareta, jeśli nigdy wcześniej tego nie robiliście, ale i o to właśnie nam chodzi, żeby mięśnie, które stabilizują naszą górę ciała, uczyły się tej stabilizacji troszkę bardziej wymagających e, środowiskach niż tylko wyciskanie hantli czy wyciskanie sztangi. Teraz popatrzcie, jeśli już przestajecie się telepać, czy jesteście w stanie utrzymać e, tą pozycję w nieruchowy sposób, to dodajemy tutaj rotację, czyli zaczynamy odkręcać kółeczka na zewnątrz i do środka. Znowu na zewnątrz i do środka. Ale tylko wtedy, kiedy już opanujecie tą pozycję neutralnego chwytu. Dobra, tak jak powiedziałem, dorzucamy to jako superset do dołu ciała. Zaczynamy od dziesięciu do piętnastu sekund. Z treningu na trening starając się zwiększać albo czas, albo jeśli już wystabilizujemy, dodajemy ten ruch rotacyjny. Przechodzimy do drugiego ćwiczenia. W drugim ćwiczeniu będziecie potrzebować jakiegoś obciążenia. Ja wybrałem sobie ketla, ale to równie dobrze może być i hantel. E, popatrzcie, weźmiemy sobie obciążenie do pozycji front racka, czyli łokieć ma być przyklejony do ciała tuż pod naszym obciążeniem. I teraz na nodze, na której będziecie stać, chciałbym, żebyście leciutko zluzowali kolano, żeby nie stać na przeproście. I teraz podnosimy nogę mocno do góry, ok? I rotujemy się tym barkiem do tego kolana, nie zaginając ciała, czyli nie robimy tego, takiego brzuszka, tylko staramy się utrzymać ten ruch tylko i wyłącznie w płaszczyźnie strzałkowej. Cyk, odrotowujemy się, robimy krok, znowu lekkie zgięcie w tym kolanie, tą nogę podnosimy wysoko i teraz rotujemy się tą nogą z ketlem. Pum, odrotowujemy się, kolejna noga. Pum, cyk. Wszystko na lekko wciągniętym pępku, wysoko kolano, rotacja. Powrót i kolejny krok. Najważniejsze w tym ćwiczeniu, żeby wykonać go bardzo powoli, nigdzie się nie śpiesząc, około dziesięć do dwunastu powtórzeń na nogę i żeby leciutko cały czas był wciągnięty pępek. Nie tak drastycznie, leciuteńko, żeby mięśnie skośne miały solidny fundament w postaci poprzecznego brzucha do tego, żeby wykonywać tą funkcję rotacyjną. Czyli tu pieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli takie ćwiczenia są najlepsze. Stabilizujemy kończynę dolną i zaczynamy pracować nad mięśniami rotacyjnymi. Ważna sprawa, leciutko zgięte kolano i starajcie się, żeby kolano, biodro i stopa stworzyły jakby jedną linię, żeby nie było jakichś takich dramatycznych odstępstw od tej reguły. Na początku możecie się tutaj też troszkę gibotać, ale nic nie szkodzi. To jest właśnie moment, w którym wasze mięśnie stabilizu-, stabilizujące, przepraszam, uczą się tego ruchu i zobaczycie, że po kilku treningach ten ruch zostanie wystabilizowany. Jeśli nie widzieliście materiału, w którym pokazywałem, dlaczego nie rozpycham kolan w przysiadach na zewnątrz, to tutaj znajdziecie odnośnik do tego filmiku. Z mojej strony to na dzisiaj tyle, także owocnych treningów i na razie!